Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku barana na moim kanale i zapraszam Was, kochani, do czytania na miłość na jesień dwa tysiące dwudziesty. Pamiętajcie, proszę moi drodzy, że czytania te są ogólne, one niekoniecznie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli tylko macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod moim filmem. Możecie do mnie napisać, zrobimy prywatną analizę osobistą i postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Dobrze, moi drodzy, zrobimy taki filmik podzielony na dwie części. Pierwszy będzie dla osób w małżeństwie, w stałych związkach, w relacjach partnerskich. Druga część natomiast będzie dla osób, które są singlami, które nie mają swojej drugiej połówki. I sprawdzimy, czy tej jesieni macie szansę kogoś poznać. Moje drogie, kochane baranki, zaczynamy. Miłość, jesień, zodiakalne baranki. Osoby w związkach, w relacjach. Zobaczmy, co tam u Was tej jesieni. W zależności, czy jesteście kobietami, czy mężczyznami, dopasujcie sobie, kochani, to czytanie, bo ja będę mówiła ogólnie. I tu powiem mniej więcej, co wasz partner, wasza partnerka o was sądzi, jakie ma zamiary, no i jak ta relacja będzie tutaj przebiegała. Jeżeli chodzi o to, co wasz partner, wasza partnerka wnosi w relację, czwórka kielichów. To jest osoba trochę zamknięta emocjonalnie, nie potrafiąca do końca okazać swoich uczuć. Być może też było jakieś zranienie w przeszłości, być może albo były, albo są teraz jakieś konflikty pomiędzy wami, tak? Pamiętajcie, żeby tutaj problemów nie zamiatać pod dywan, żeby one się nie, nie nawarstwiały, tylko dużo ze sobą rozmawiać, interesować się sobą, dbać o te relacje, dbać o siebie wzajemnie, bo tylko to, kochani, jest wyznacznikiem trwałego, solidnego związku. Mam wrażenie, że tutaj ktoś nie potrafi albo przyjąć uczuć, albo o nich rozmawiać, ale to będzie bardzo konieczne, ponieważ no, jeżeli wy nie będziecie tutaj ze sobą rozmawiać, jeżeli nie będziecie pielęgnować tej relacji, ona może ulec rozpadowi. Natomiast tak, czego wy oczekujecie od partnera, partnerki? No właśnie tych prawdziwych, szczerych uczuć. Księżniczka kielichów niesie w tym kielichu mnóstwo uczuć, takich szczerych, krystalicznych. I generalnie jeśli chodzi o was, wy chcielibyście, żeby partner, partnerka zaczęli wam te uczucia okazywać. I też uważam, że zawsze wszystko powinno być obustronne, powinna być równowaga w dawaniu i braniu. Więc zadbajcie o to, moi drodzy, żeby ta równowaga tutaj jednak była.
Wasz partner, wasza partnerka, czy są wami zainteresowani? Myślę, że oni stoją na pozycji takiej obronnej, ale też no, są gotowi do jakiegoś ataku. Tu mogą być spory, tu mogą być sprzeczki, jakieś niedomówienia. Jeżeli są osoby trzecie, które wtrącają się w wasz związek, no to będzie trzeba zwrócić na to uwagę. Natomiast partner, partnerka, no nie do końca są tutaj e, przychylni, tak? Skłonni do tego, żeby pójść na jakiś kompromis. Ja mam wrażenie, że tu jest jakaś walka, którą pomiędzy sobą toczycie. E, jest sytuacja, w której brakuje mi tutaj e, szczerych uczuć. Brakuje mi tutaj przede wszystkim e, takiej wierności, stałości. E, ktoś tutaj próbuje drugą stronę przechytrzyć. Ktoś nie do końca ufa drugiej stronie. Właśnie brakuje mi, to jest to dobre słowo, brakuje mi zaufania w tej relacji. Tak jakby ktoś kogoś podejrzewał, nie wiem, o to, że pisze w internecie z kimś, albo że ktoś może ma romans, może zdradza, tak? Na tej zasadzie. Natomiast tak. Hmm. Co ta osoba ma w sercu? No ma strach, ma zranienie. Boi się po prostu zaangażować w tę relację. Boi się jakiegoś odrzucenia, boi się zranienia. Nie wiem, co tu się, kochani, pomiędzy wami wydarzyło, bo i tutaj, i tutaj są e, takie sprzeczne emocje. Ktoś komuś ewidentnie nie ufa. No tutaj nie ma takiego mm, czystego, szczerego podejścia do relacji, nie ma szczerych intencji. Tu jest tak, jakby ktoś wcześniej gdzieś z kimś flirtował, romansował i ta druga strona teraz się boi. Co wy powinniście zrobić? No właśnie. Sprawić, żeby ta relacja była e, odrodzona na nowo, żebyście znowu, kochani, poczuli te motylki w brzuchu, bo dwójka kielichów mówi o bratnich duszach, o bliźniaczych płomieniach, że wy jesteście sobie pisani i ta relacja ma szansę tutaj wznieść się na wyżyny. Macie szansę odnowić swoje uczucia. Macie szansę znowu tutaj na takie czyste, krystaliczne uczucia, natomiast musicie coś w tym kierunku zrobić. I tej jesieni widzę, że jednak dojdzie do porozumienia. Dojdzie do rozejmu, dojdzie do rozmów. Szóstka pentakli mówi o tej właśnie równowadze w dawaniu i braniu. Tyle, ile dostajesz, tyle otrzymujesz. I tu, kochani, przede wszystkim pamiętajcie o tym, że to jest najważniejsze. Żeby tyle samo dawać, co otrzymywać. Żeby nie było czegoś takiego, że ktoś więcej od siebie daje, a druga strona jest tylko biorcą. Siódemka kielichów też mówi o takim rozmarzeniu, o idealizowaniu partnera, tak? Nie do końca widzicie wszystko w takim świetle, w jakim to jest postawione. Ja mam wrażenie, że czasami zakładacie po prostu różowe okulary i wam się wydaje, że wszystko jest dobrze, ale nie jest. No nie jest, kochani. Pomimo tego, że te rozmowy będą, że tutaj będzie chęć kompromisu, ja widzę jakąś taką walkę pomiędzy wami. Ktoś się czuje zraniony, ktoś kogoś rani i tak nie do końca tu są szczere uczucia w tych kartach. No nie czuję takiej bardzo dobrej energii. I co wy generalnie, kochani, powinniście z tym zrobić? Jaka jest rada od kart? Wyskoczył mi król kielichów. No właśnie. Ktoś ukrywa swoje prawdziwe uczucia. Ktoś nie potrafi o nich rozmawiać.
Ktoś jest poblokowany, tylko obserwuje, może właśnie ta osoba Was obserwuje na portalach społecznościowych, może tutaj gdzieś się Wam przygląda. Ktoś komuś ewidentnie nie ufa. To jest właśnie to słowo, brak zaufania w tej relacji, kochani. Także no tutaj, żeby było dobrze, żeby w tej relacji wszystko zaczęło kiełkować i się układać po Waszej myśli, naprawdę jest potrzebne zainteresowanie, bo to nie jest tak, że my kogoś zdobędziemy i ta osoba już z nami jest, tak? Hurra, już nic nie musimy robić. Hmm. To tak nie działa. Kochani, tutaj w relacjach uczuciowych trzeba o siebie stale dbać, interesować się, wychodzić na randki. Naprawdę, kochani, tu jest potrzeba takiej bliskości, szczerych rozmów. Przede wszystkim, żeby jedna strona zaczęła rozumieć drugą. Postarajcie się postawić na miejscu tej osoby. Co ona czuje, dlaczego tak się zachowuje. I ta osoba to samo. Ja tutaj nie jestem od terapii, ale generalnie mówię to, co widzę w kartach, tak? Nie będę Wam tu ściemniać, bo o to chodzi, żeby po prostu komuś też otworzyć oczy na pewne sprawy. Więc no bardzo chciałabym, żeby u Was było dobrze, żeby się wszystko poukładało, bo wiadomo, że uczucia, emocje są bardzo ważne dla każdego człowieka. Natomiast jeżeli chcecie, żeby było dobrze, kochani, pamiętajcie o tym, żeby pielęgnować te relacje, żeby o nią dbać. Tylko wtedy będzie szansa na to, żeby to wszystko poukładać, naprawić i żebyście mogli być oboje szczęśliwi. Dziękuję Wam, kochani. No jeżeli macie jakieś pytania, problemy, piszcie śmiało. Adres e-mail znajdziecie pod każdym z moich filmów. Zrobię taką prywatną analizę osobistą, partnerską na Wasze relacje i wtedy będę mogła dogłębniej zobaczyć, jaki jest problem, tak? I co można zrobić, żeby tutaj to wszystko naprawić. Dobrze, moi drodzy. Zapraszam teraz singli. Dlaczego Wy jesteście sami? As buław. Do tej pory interesowały Was tylko przelotne romanse, seks, przygoda, randki. Tutaj nie było takich stałych relacji. Tutaj przede wszystkim było flirtowanie, zabawa. As buław też mówi o takiej sytuacji, gdzie Wy y, lubicie być singlami, y, lubicie kogoś poznawać, ale nie do końca chcieliście wejść po prostu w jakiś taki trwalszy związek. Bardziej właśnie taka zabawa Was interesowała. Czy tej jesieni poznacie kogoś? Karta maga, oczywiście, że tak. Będziecie kreatorami swojego losu. Macie szansę kogoś poznać w internecie, na portalu randkowym, gdzieś na imprezie, ale też w miejscu pracy. Tylko kochani, tutaj będzie zależało wszystko od Was, bo to Wy pokazujecie mi się w karcie maga, że to Wy będziecie podbijać czyjeś serce. I ta osoba może się pojawić bardzo szybko. Tutaj i emocje, i uczucia, tu jest szansa też na stały związek.
Natomiast czy to będzie stały związek? To będzie relacja karmiczna prawdopodobnie. To będzie ktoś, z kim macie coś do przepracowania, mogliście się znać z poprzednich wcieleń, albo po prostu w tym wcieleniu byliście razem, ale z jakiegoś powodu doszło do rozstania. Teraz jest szansa na poprawę relacji, na odnowienie tej relacji, żebyście znowu mogli się spotykać. No nie zawsze się wchodzi do tej samej rzeki dwa razy, natomiast jeżeli się kogoś kochało i po jakimś czasie od rozstania zrozumieliście oboje, że to jest jednak to, to warto zawalczyć, kochani. No bo jeżeli były zdrady, były jakieś takie sytuacje patowe, no to nie. Ale jeżeli tutaj była jakaś drobna kłótnia i jakieś rozstanie, ktoś się wtrącał, ale jednak zrozumieliście, że nie możecie żyć bez siebie, to jak najbardziej walczcie. Teraz tak, kochani, czy to, ta relacja przetrwa? Piątka buław, no będzie trzeba o nią zawalczyć. Na pewno są osoby, które mogą się wtrącać, ewidentnie. Tu będzie walka, tutaj też nie będzie łatwo, ale jesteście na pozycji wygranej. Macie szansę tutaj te relacje zachować, zadbać o to, żebyście mogli być razem. Natomiast mogą się wtrącać osoby trzecie, o tym pamiętajcie. Karta Słońca, szczęśliwa miłość, spełnienie marzeń. Jeżeli ktoś nie planuje dziecka, to też uważajcie, ale ta karta często mówi o ciąży. Natomiast ta relacja pokazuje mi się bardzo pięknie. Tu jest spełnienie marzeń, prawdziwa miłość, także moje drogie baranki, jesienią czeka Was przypływ uczuć. Piękna złota jesień, miłość, uczucia, wyznawanie uczuć, randki, super. I to może być osoba na stałe, tak? Także tutaj przede wszystkim, kochani, jakiś trygon ognia, baran, lew, strzelec. Ogniste znaki mi się pokazują. Ktoś taki może zawitać do Waszego życia. I tu będzie naprawdę dużo ognia, dużo pasji, namiętności, ale przede wszystkim macie szansę stworzyć coś pięknego. Także życzę Wam udanej, pięknej, złotej jesieni, miłości, spełnienia marzeń. I oczywiście, jeżeli tylko macie ochotę, zapraszam do kontaktu po prywatne czytania. Pozdrawiam serdecznie, przesyłam pozytywną energię, trzymajcie się cieplutko, pa pa.